O, siemanko, siemanko. Dzisiaj wpadam do Was z tematem, bo wiecie co, no za oknem już zaraz będzie zima. Tak, jasne, zaraz będzie zima. No i w związku z tym, że już sezon się kończy, no to trzeba przygotować ogród do zimy. Jedną z rzeczy, którą trzeba zrobić przed zimą w ogrodzie, jest na przykład spuszczenie wody z nawadniania. Film z takiego przygotowywania systemu nawadniania do zimy przygotowałem już dla Was wcześniej, do którego zresztą link macie tutaj u góry. Dzisiaj jednak chciałem się skupić na takiej rzeczy, jaką jest przygotowywanie roślin do zimy.
No zobacz, co kurwa narobiliście!
Oczywiście, jak sami wiecie, sposobów jest kilka. Jednym z najprostszych sposobów oczywiście jest na przykład ścięcie roślin. To skąd inąd też jest przygotowanie roślin do zimy. Można pozbierać martwe szczątki, ale nie o takich roślinach dzisiaj będziemy mówić. Wielu z Was naprawdę jeśli macie to zrobić samodzielnie, a wierzcie mi, że to naprawdę nie jest trudne.
Denerwuje.
Zresztą skąd wiem, że to jest wkurzające i irytujące? Kurwa, jak nie nagrywałem, to nic nie jeździło. Musieliśmy przygotować kilka roślin do zimy i właśnie tam wyszło na jaw, że jedna z tych technik zabezpieczenia roślin może być wkurzająca, trudna, irytująca, drażniąca
One eternity later.
i można tak wymieniać w nieskończoność. Otóż wiecie, że można przyciąć rośliny na zimę, można je związać, można je przykryć gałęziami, można przykryć je włókniną. Można kupić oczywiście gotowe worki, ale co jeśli nie macie takich gotowych worków? Pokażę Wam taki szybki sposób na to, jak w łatwy sposób zrobić to samodzielnie, bez konieczności wykorzystania jakichś specjalnych narzędzi. Wystarczy Wam tylko biała włóknina i zszywacz do papieru. Gotowi? Pomyślicie, że to jest w chuj niewygodne, bardzo nieprzyjemne i wręcz dla jakichś magików, którzy mają mega zręczne palce. Może jednak ja mam zręczne palce? Otóż nic bardziej mylnego. Wystarczy, że weźmiecie sobie konkretny pas takiej białej włókniny i zawiniecie go sobie jak szalik wokół szyi. Spójrzcie, tutaj wystarczy zawinąć wokół tej roślinki, przeciągnąć go w naszą stronę i złapać tutaj jak najbliżej roślinki. Nie trzeba będzie na dole niczym związywać, żeby uniknąć ewentualnego zwiania naszego zabezpieczenia przez wiatr. Jak sami widzicie tutaj u nasady przy samej ziemi, po prostu trzeba jak najciaśniej zawinąć tą włókninę i jak najbliżej roślinki ją zszyć zszywaczem. Później wystarczy kilkoma zszywkami na dole zszyć i już mamy taką wstępnie przygotowaną osłonkę. Następnym krokiem dobrze jest zszyć z boku, czyli łapiemy na samym końcu, w tym miejscu, gdzie zakończyliśmy zszywanie, czyli po przeciwnej stronie od roślinki i szukamy drugiego końca. I łapiemy teraz górę. Musimy je razem połączyć. Teraz możemy w pionie wszystko razem zszyć.
Jedyne, co nam pozostaje na koniec, to zszyć górę. Górę najlepiej jest złożyć na pół i dopiero całość w całej linii oprzeć zszywkami. Więc jak sami widzicie, to wcale nie jest takie trudne. Owszem, trzeba mieć trochę zwinne palce, ale po dwóch, trzech próbach na pewno Wam się w końcu uda. Zresztą, jeśli macie więcej niż 2-3 roślinki, to myślę, że czeka Was sporo pracy. Więc jak sami widzicie, to naprawdę nie jest trudne, a może uratować Wam portfel. I nie tylko dlatego, że nie będziecie musieli kupować worków do zabezpieczenia roślin, ale dzięki temu, że poświęciliście kilka minut na to, żeby jednak samodzielnie je zabezpieczyć, to może Wam ochronić portfel i roślinki, dzięki czemu na wiosnę nie będziecie musieli wydawać pieniędzy na nowe rośliny, tylko możecie wydać je na pierdoły. Więc jeśli spodobał Ci się ten film i wyjaśnił Ci, w jak łatwy sposób można zabezpieczyć rośliny, to koniecznie daj lajka, zasubskrybuj kanał. Ja się w tym miejscu z Tobą żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa!